Czasem, gdy pracujemy na Excelu i ktoś robi dla nas ręcznie jakieś zestawienie, może się zdarzyć, że w tym zestawieniu pojawiają się pewne luki. Mamy tutaj taki przykład. Mamy produkty, cenę sprzedaży, liczbę porządkową oraz daty dokonanych transakcji. I widzimy, że brakuje nam niektórych dat. Daty pisane są po kolei, transakcje były dopisywane jedna pod drugą, więc to jest taka sytuacja, gdy na przykład komuś nie chciało się uzupełnić daty w sytuacji, gdy jednego dnia tych transakcji przypadało więcej. Więc tutaj w miejscach, gdzie mamy puste luki, powinniśmy mieć wpisaną tą samą datę, która znajduje się powyżej. Gdybyśmy chcieli robić to ręcznie, to moglibyśmy te daty oczywiście kopiować, zjechać dalej niżej i znowu skopiować, aczkolwiek tych sytuacji mamy tutaj całkiem sporo i nam się po prostu taka metoda uzupełniania danych nie opłaca czasowo. Jak można zrobić to szybciej? Jest taki szybki trik Excelowy, z którego możemy tutaj skorzystać. Potrzebujemy najpierw zaznaczyć dane, całą kolumnę, w której mamy wartości, aż do ostatniej pozycji, które będziemy chcieli uzupełniać. Z Shiftem klikam w ostatnią pozycję i przechodzę do takiego okna, które wywołuję skrótem klawiszowym Ctrl plus G. Mamy tutaj takie okno przechodzenie do. Wybieramy opcję specjalnie i zaznaczamy puste. W ten sposób zaznaczymy wszystkie puste komórki w zaznaczonym przez nas wcześniej zakresie danych. OK. Widzimy teraz, że zaznaczyły nam się tylko puste komórki. Teraz wystarczy wpisać formułę, która przypisze nam wartość z komórki powyżej tych pustych. Wpisuję równa się, strzałką w górę zaznaczam komórkę powyżej i zostaje mi tylko zatwierdzić formułę. Tutaj uwaga, nie zatwierdzamy tej formuły tak jak zwyczajnej formuły samym Enterem, ale potrzebujemy dołożyć Ctrl. To spowoduje, że ta formuła zostanie wpisana we wszystkie puste zaznaczone komórki jednocześnie. Ctrl Enter. Zobaczmy. Mamy tutaj formułę, widzimy równa się C8. Zjedźmy niżej. Zobaczcie, że nie mamy już żadnych pustych komórek. Widzimy w niektórych, że pojawia się formuła, są to te miejsca, które były puste, a w tej chwili odnoszą się do komórki powyżej. Żeby takie dane gdzieś wysłać, czy dalej je obrabiać, sortować, oczywiście musimy tę formułę usunąć, bo przy przesortowaniu wszystko by nam się tutaj zamieszało, więc żeby te daty pozostały tutaj już nie jako formuła, a wartości, kopiujemy całą kolumnę i używamy opcji wklej wartości. Proszę bardzo. Nie mamy już formuł i możemy dalej pracować na takich danych.